Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest 6 grudnia, godzina 10:22. Są Mikołajki. Tak. Ja właśnie niedawno wstałam, pospałam sobie trochę. Jestem w piżamie, jeszcze się nie ubrałam, muszę się ubrać. I jak mówiłem, dzisiaj jest 6 grudnia, a mój pierwszy vlogmas był 1 grudnia. No bo ja nie, no, mogłabym nagrywać od 1 do 24, ale nie nagrywam, no bo tak różne, jak już powiedziałam, że na przykład nagrywałam pierwszego, dzisiaj 6 i zobaczymy, jak będzie jeszcze nagryła. Jak nie, no to pojawiam się może na TikToku, jakoś tak będzie. Zobaczymy. Ale coś się na pewno pojawi, tak jak się pojawia teraz. <clears throat> No. Przepraszam was za mój głos, ale... No, oj. Przepraszam was za mój głos, ale niedawno wstałam, więc tak, no. Teraz będę oceniała roletę, zobaczymy, jaka jest pogoda na dworze, czy jest śnieg, czy go nie ma. Jak widzicie, wczoraj napadał śnieg, dzisiaj jeszcze został, nie mam go za dużo. Troszeczkę stopniało, ale nie tak bardzo, ale jest ten śnieg. Na ulicach nie ma, bo stopniał. Ale tutaj na moim podwórku jest nawet śnieg. Pewnie on się nie będzie lepić, żeby można było, nie wiem, kuleczkę drzewem ulepić, ale to nic. Może, że coś jest, mam nadzieję, że ktoś na święta będzie. Dobra, to ja wam pokazałam to moje pokoje na dworze śnieg, więc trochę prześwietla przez te okno, ale to nic, nieważne. Dobra, możecie pisać, czy u was jest śnieg, czy go nie ma, bo u mnie jest, ale pewnie za niedługo go nie będzie. <clears throat> No. Dobra. To ja teraz szybko otworzę kalendarz adwentowy, idę się ogarnąć, zrobić do jedzenia, ubrać się bez piżamy. Tak więc szybko otwieram kalendarz adwentowy i się ogarniam. Dobra, tak jak już mówiłam, nie zwracajcie na mnie uwagi, bo jestem w piżamie, a jestem w piżamie jednoczęściowej, bo jest mi ciepło w niej, a jest zima, no i takie piżamy są bardzo dobre na taką pogodę, nie? Ciepło jest najlepsze, żeby człowiekowi było zimno. Sorry, żeby człowiekowi było ciepło, a nie zimno. Tak więc no. I teraz zabieramy się za otworzenie kalendarza adwentowego. Taki mam taki, jak już pokazywałam wam. I dzisiaj jest szósty i otwieramy szóste okienko. A szóstkę, ja już tę szóstkę widzę. Czekajcie, pokażę wam, że jest szóstka.
Dobra, szóstkę mamy tutaj, jak widzicie, moi drodzy. To jest szósteczka i wszystko są Mikołajki. Fajnie byłoby, jak coś było dużego z Mikołajkiem, no ale niestety nie będzie, bo spojrzałam już. Jak widziałam, kupiłam ten kalendarz pierwszego dnia, widziałam, co mniej więcej jest i nic ciekawego, dużego tam nie ma na 6 grudnia, ale to nic. Ale to nic, trudno. Teraz zabieramy się za otwieranie. Mamy żelki, no standardowo żelki, to jest kalendarz Haribo, a w Haribo mają tylko żelki, więc żelki. Już wam pokazuję te żelki. Mam tutaj takie żelki. Tak. One są też jakieś świąteczne. Bo przeważnie w tym kalendarzu są różne żelki, no a nie tylko. I teraz je otworzę. Jeszcze nie jadłam śniadania, więc zaraz pójdę sobie zrobię śniadanie i przetestuję chociaż jednego. No tutaj mają takie różne kształty, jak na przykład... Tu jest chyba, nie wiem, czy zauważycie. Tutaj jest jakaś ciuchcia, czy co, nie wiem, czy do góry nogami tęczą, nie wiem. Jakaś ciuchcia, czy coś. Tutaj chyba dzwoneczek. Tutaj mamy jeszcze taką pomarańczową. Nie wiem, czy miała być choinka, czy co. No nie wiem, takie po prostu żelki w takich kształtach świątecznych. Takie troszeczkę słabe te kształty. A tutaj jest taka ładna choinka chyba. Tak, tu jest choinka. Nie wiem, czy widzicie choinka. No i tak się tutaj przetestujemy z jednego. Żelki są tak samo pewnie wszystkie jak zawsze. Innym się smakiem nie różnią, jedynie tylko kształtami, chociaż niektóre kształty są też takie same jak w innym okienku. No ale testujemy. Chociaż ja wiem, jak te żelki smakują, no ale... No. Wszystkie te żelki tak samo smakują, tylko niektóre mają inny smak, na przykład jabłkowe czy tam coś, ale tak po prostu samo smakują, nic więcej, ale są bardzo dobre. Ja lubię żelki z Haribo, nie tylko z Haribo lubię, ale takie też są dobre. Więc no. Zobaczcie, kto tu przyszedł. Jakiś słodziak tu przyszedł, tak? Słodka, łapkę daj. Dzięki za łapkę. No dobra.
Dobra, to ja już zjadam sobie śniadanko, a na śniadanie miałam standardowo jogurt, bo za bardzo nic mi się nie chce jeść, a taki jogurt jest dobry. No nie chciałam się nic zrobić i to mi starczy. Jestem jeszcze w piżamie, bo zaraz będę się ubierać, ogarniać, ale przyszłam do tej łazienki, żeby sobie ogarnąć moją twarz po tym dniu, całe białki, to wszystko, ogarnąć ją. No i tak. A ja sobie tylko z rana przemywam twarz albo wodą samą, albo przemywam sobie taki matujący, normalizujący żel do mycia twarzy. Tak. On jest, już wam mówię, po prostu taki najwietrzniejszy do twarzy. Ja go wam polecam, jest bardzo dobry, mi się dobrze sprawdza i go wam bardzo serdecznie polecam. On jest ze składników pochodzenia naturalnego, dla cery niedoskonałej na przykład też jest dobry, więc polecam, polecam. Tak więc zaczniemy go nakładać. Ale zanim go nałożymy, najpierw musimy przemyć twarz wodą, a potem go tu wam nałożyć. Więc zabieramy się za to. Nakładamy go wszędzie na twarz, na nos, policzki, brodę, no na czoło też, no i takimi okrężnymi ruchami sobie wmasujemy to w twarz. Czasami może by taka pianka się pojawić, bo to z wodą to tak.
Dobra, ja sobie dokończę tę moją twarz i pójdę się ubierać, a widzimy się, jak skończę. Dobra, ja już wróciłam z łazienki, jestem w pokoju i teraz zacznę się ubierać, więc tak. I nie będę wam pokazywała, jak się ubieram, tylko zrobimy taką szybką metamorfozę i będę już ubrana. Tak więc zaczynamy. To ja już jestem ubrana, tak się prezentuje moja stylizacja w całej okazałości. Tak, mam na sobie sweterek, taki fajny sweterek z liliowym kolorze, śnieżno-białym i takim granatowym. On jest bardzo fajny, ostatnio sobie go kupiłam, a kupiłam go z Sinsaya, on jest z Sinsaya za chyba 40 zł, no nie pamiętam. I ten sweterek jeszcze znajdziecie w Sinsayu, jeszcze jest. I są jeszcze inne z tego trzy kolory. Nie tak, to takie też, ale też inne. I on jest cieplutki, fajniutki, no zobaczcie, milutki. Jak mi się spodobał, weszłam do sklepu i od razu zakochałam się w tym sweterku. I on chyba kosztował 40 zł, nie pamiętam, nie pamiętam, chyba skłamać, więc nie pamiętam. I on jest z Sinsaya, tak? I mam tutaj takie spodnie. Nie wiem, czy widzicie, są takie spodnie. Takie jakby troszeczkę takie jakby szerokie, ale nie są takie jakby szerokie, takie nie do końca. Takie troszeczkę 3/4 można powiedzieć, to też nie bardzo. Takie. One są czarne, tak. Są czarne i one są z Zary, tak. Spodnie kupiłam w Zarze, ale nie pamiętam za ile, więc wam nie powiem. No i tak się prezentuje. No jeszcze mam takie skarpetki. Takie, o, skarpetki mam. Z czymś tutaj, nie wiem, czy będziecie widzieć. Takie. Zakładałam sobie długi włosy w domu, to mi po co. Ale też mogłam mieć w domu ciepło, no ale... I tak się prezentuje. Mam jeszcze swoje piękne włoski rozpuszczone. No i tak się cała prezentuje. Ja się cała tak prezentuję, patrzcie. Możecie bardziej zobaczyć. No po prostu tak się cała prezentuje. No i cóż, to tyle. Widzimy się później, jak coś będę ciekawego robiła, a na razie z wami się żegnam i widzimy się do później.
Zobaczcie, jakiego mam tutaj przyjaciela. Tak, <laughs> przyjaciel, no. Dobra, to jest taki krasnal, fajny krasnal. Tak, na razie stoi tutaj. Tak, na razie on stoi sobie tu. Ale może będzie stał, jak będę miała choinkę, to może przy choince będzie stać. No, nie wiem. A to jest lampion. To jest taki fajny lampion, taki jakby domek czy coś. Ale dobra, to mam tego pięknego przyjaciela krasnala z fajną brodą. I on się na dół zsuwa i podwyższę tu go, już wam pokażę. Patrz, to się na dół zsuwa. No i to jest najniższy. Tak wygląda. Też spoko, ale lepiej wyższy i może być najwyższy. No i to jest nasz najwyższy krasnal, ale ja go zrobię w takim jak był, jak normalnym, bo o, taki może być, taki jest idealnej długości. No i tak się ten krasnal prezentuje, taki przyjaciel domu. <laughs> No, więc tak. Dobra, odzywam się do Was teraz, nic szczególnego nie robiłam, tylko słuchałam sobie muzyki, cały czas siedzę w domu, więc nie mam za bardzo wam co pokazywać, bo nic w domu nie robię, ale może jutro będę pierniczki robiła, nie wiem, zobaczę, może jutro pierniczki zrobię i wam pokażę. A teraz chciałam wam polecić książkę do czytania, którą czytam, ale jakoś tak nie bardzo, bo ostatnio przerwałam czytanie tej książki, ale zacznę ją czytać do końca, bo muszę skończyć, bo jest fajna i ciekawa, a więc chcę wam ją polecić. A chcę wam polecić książkę Mary Majka. Możecie kupić ją w Empiku, ale nie tylko. Możecie w sklepie online możecie ją kupić. I też możecie ją kupić na, nie wiem, czy możecie, ale chyba możecie też ją kupić na stronie Sylwii Lipki, bo to jest książka autorstwa Sylwii Lipki, tak? I ona jest Mary Majka. Tutaj mam zakładkę taką fajną z aniołkiem. Sobie zaznaczyłam, bo jestem już na tej stronie.
No ja tutaj już jestem i sobie tak zaznaczyłam, żeby nie zapomnieć, nie zgubiło mi się. No i ta się książka tak prezentuje. Ona jest fajną książką, bardzo fajną. Opowiada też o Sylwii Lipce, też troszeczkę ta książka opowiada o niej, o jej życiu też trochę, ale nie do końca. Tak, no i na samym końcu ma też takie fajne rzeczy. Opisy, streszczenie czy coś, o czym ta książka dokładnie jest. Piszę na przykład tutaj z tyłu, tak jak widzicie, tu z tyłu. Na przykład pisze, że Mary Majka to zwyczajna dziewczyna z małego miasteczka, gdzieś w Polsce marzy o karierze na scenie, zostać główną piosenkarką, choć wie, że droga do celu może być długa i kręta i tak dalej, i tak dalej. I bardzo wam tę książkę polecam, możecie sobie ją zakupić, nie wiem, czy prosić na święto, na urodziny, bo taką książkę jest bardzo fajna, chyba że czytaliście już tę książkę, to napiszcie w komentarzach. Jeżeli ktoś z was czytał tę książkę albo skończy ją czytać, to piszcie mi w komentarzach, bo jestem ciekawa. No i tak, cóż moi kochani, nic szczególnego już nie będę dzisiaj robiła, robi się już ciemno na tym dworze. Latem na 20 godziny albo 8, no nie, latem po tak 20 godziny jest jeszcze jasno, a zimą już jest ciemno, szaro, ponuro i no nic się nie chce, tylko siedzieć w domu, kocem ciepłym, zrobić sobie, nie wiem, herbatkę, czy tam kawę, jakąś lubić kakao, gorące czekoladę, cokolwiek i tylko wypoczywać, grzać się, bo na dworze jest zimno. Chociaż teraz nie jest aż tak tragicznie, bo byłam na chwilę na dworze i nie jest aż tak tragicznie, ale ogólnie to jest zimno w ogóle. Tak? No i cóż, moi drodzy, moi mili, moi kochani, piszcie mi w komentarzach pytanka, ja odpowiem na wszystkie. Możecie też wpadać do moje różne social media. Instagram, Facebooka, Snapchata i TikToka, bo jestem na nich aktywna. Na tych social media. Moje wszystkie social media są na dole w opisie, więc będą zawsze na dole w opisie, więc wpadajcie. Możecie wpaść do mojego TikToka, bo możecie mi tam zadawać pytanka, bo nagrałam mojego TikToka, żebyście mogli mi zadawać pytanka, bo niedługo mam urodziny. Tak? No i cóż, moi kochani. Piszcie, co tam chcecie w tych komentarzach. Ja będę lajkować, komentować. Możecie też pisać mnie w prywatnych wiadomościach, będzie mi bardzo miło, z chęcią z każdym popiszę, podpisuję, jak będę miała oczywiście czas, to mogę to zrobić z miłą chęcią. Piszcie też, jakie byście chcieli filmiki na moim kanale, to się takie postaram nagrać, jakie napiszecie filmiki, żebym nagrała, to takie się postaram nagrać. No i cóż, moi kochani, widzimy się w następnym filmiku, do zobaczenia, pa pa!